A zobaczcie, jakie mają tutaj cuda. Oczywiście ostrygi. To wszystko żywe. Wodorosty. E, to jak się nie znam, e, jak one się nazywają, te muszelki. Tu są następne. Wszystko jest zadekorowane wodą i można sobie na bieżąco to kupować. Zobaczcie, ładnie zapakowane w woreczek. Jest rewelacyjnie. Tu kiedyś byliśmy już na tym pirsie. Jak znajdę ten film, to go wkleję i tu nam się motor <laughs> przewrócił. Teraz kilka jachtów wychodzi w morze. Jak przejeżdżaliśmy przez śluzę, wy na pewno tego nie widzieliście. Śluza jest tam. Stał jacht, śluzował się właśnie. Ale kamera pewnie była za nisko, żebyście widzieli to. I tu jest ta właśnie druga wyspa, bo my jeszcze jesteśmy na tej małej wysepce. I tu jest ta druga wyspa duża. To jest najbliższa e, od strony Belgii. Tam oczywiście też e, jest ta zapora. I tu jest to właśnie jedyne miejsce, gdzie można się prześluzować, żeby wyjść z tej zatoki. Oczywiście nie mówiąc gdzieś tam Rotterdam i tak dalej, tak? Ale tutaj, w tym rejonie to jest jedyna śluza. Ale zobaczcie, pogoda no jest taka na takie lejcikowe zupełnie pływanie, bo wiatru nie ma dużego. Ale bardzo mało jachtów, motorówek na morzu.
Znaczy ja pewnie bym też nie pływał. <laughs> Przy takim słabym wietrze mnie, mnie nudziło pływanie i raczej unikałem i nie pływałem przy tak słabym wietrze. Oczekiwałem emocji. Stanęliśmy na parkingu, gdzie będziemy jeść obiadek, ale jeszcze nie, jeszcze idziemy się przejść, pokażemy wam tam parę rzeczy. Zobaczcie, ja zawsze byłem ciekawy, jak to wygląda. Jak tam e, są sortowane te mule. Zresztą to jest cała jakby kista tych, tych muli. Tam chyba taśmociąg już ze skrzynek im to transportuje. No nigdy nie widziałem i nie, nie sądziłem, że taki duży statek się tym zajmuje. Ciekawostka. I od razu, <clears throat> no tu będziemy od razu, później zjemy sobie, zawsze jest tutaj wszystko świeże, bo e, oni to ze swoich statków biorą. Więc to jest wszystko pierwszej świeżości. A teraz idziemy jeszcze troszeczkę tutaj sobie pochodzimy e, i pokażemy wam parę ciekawych rzeczy. Do zobaczenia później. Są tu takie specjalne ścieżki e, do chodzenia, żeby sobie tutaj pozwiedzać. Jesteśmy cały czas na tej e, środkowej wyspie. Właśnie, i tu słuchajcie, będzie coś, czego nie wiem, czy właściwie, czy w Polsce jest u nas.
Na baterię szklany, na baterię słoneczną.
Zobaczcie. Można sobie naładować telefon, e, a to nie na telefon, rower.
Naładować telefon. Normalne gniazdko.
Rower elektryczny.
Rower też. A tu jest tak, rower, skutery.
To jest przede wszystkim rower elektryczny.
Tak.
Skutery, jakieś wózki i, i za darmożkę, tak? Jest wszystko idzie z panela fotowoltaicznego. Więc fajna sprawa, co? Ktoś idzie sobie na spacer, zostawia tutaj swojego sprzęta i ładuje. Tu jest element starej zapory. Nie wiem, dlaczego oni go nie, e, nie zdemontowali. Nie mam pojęcia. Został jako jedyny i jako pamiątka być może.
Jako pamiątka.
I zobaczcie, e, spróbuję wam później zrobić jakieś tam przybliżenie albo zdjęcie. To jest e, rzecz, gdzie ludzie, którzy uwielbiają się wspinać, tam jest przygotowane. Są jakieś drogi takie wspinaczkowe. E, pewnie dla osób, którzy lubią to, to bardzo fajna sprawa. Zobaczcie, jaka tutaj fajna meduza pływa.
Nawet jest na brzegu.
Zobaczcie, taka, taka jakaś fioletowa. Mam nadzieję, że widzicie to. Hm. No fajnie to wygląda. W Bałtyku chyba takich fioletowych nie ma. Tu jest następna.
A to jest na brzegu.
No i oczywiście bateryjka, jakby mogło być inaczej. Bateryjka wysiadła. Ale tam jest chyba Asia normalnie żywa ta ostryga w wodzie.
I co, i co niby ja mam wejść tam?
No ja nie chcę cię namawiać, ale... Ale może, co?
Nie, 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 bez.
Zobacz, i ona jest taka wielka.
No to proszę bardzo, jak ci kusi, to proszę bardzo.
A tam jest chyba następna.
No są.
Może jednak się skusisz.
Nie.
No Joanna, no nie bądź.
Nie.
Ale jest wredna, co? Ciekawe, jak to się zbiera te ostrygi. Jak ktoś wie, napiszcie w komentarzach. My się nie znamy na tym absolutnie.
Bo nie gustujemy. My się nie znamy.
Przecież dzisiaj mamy romantyczną kolację.
Oho, dziękuję.
Z ostrygami.
Dla mnie to, no romantiko.
Mm. Ale to jest afrodyzjak. Koszmar, brak statywu. Kombinujemy. Chyba że zrobię zdjęcie jak kamerę, żeśmy zamontowali. Eee, zamówiliśmy sobie krewetki i, i mule. Zobaczycie, jak to fajnie podają. Zrobię wam taki krótki filmik. Zobaczycie, jak oni mają to na świeżo tutaj, to co można żywe kupić na miejscu. Dobra, to idziemy zobaczyć. Zobaczcie, jakie mają tutaj cuda. Oczywiście ostrygi. To wszystko żywe. Wodorosty. E, to jak się nie znam, e, jak one się nazywają, te muszelki. Tu są następne. Wszystko jest zadekorowane wodą i można sobie na bieżąco to kupować. Zobaczcie, ładnie zapakowane w woreczek. Jest rewelacyjnie. Wszystko oczywiście świeże. I, a tutaj e, są też kraby. Oczywiście żywe. To jest to wszystko świeżutkie, tak? Tu już są po wstępnej obróbce, dlatego że one są różowawe, więc to już one są po wstępnej obróbce e, cieplnej. Są świeże ryby. E, akurat tam jest chyba tuńczyk, więc on <laughs> stąd raczej nie pochodzi. No ale reszta e, pochodzi stąd. Więc całkiem fajnie e, można niezłe zakupy. My na zakupy przyjedziemy sobie jutro. Tu są. Jeszcze przejdziemy tu. Tu macie wędzone i no, przygotowane już są e, sporo rzeczy, ale nie wszystko, tak? Bo jak widać jakieś takie szaszłyki z e, krewetek do, do, do zapieczenia. No te są już gotowe, jak widać. I wędzona rybka. Super. Zobaczcie, to jest takie wielkie.
Naprawdę. Mm. W takich garnuszkach podawane są e, mule. Fajnie to wygląda. Muszę tak na dół obniżać, żeby, żeby kogoś twarzy nie pokazywać. Mm. A tu są już przygotowane dania, które są na wynos, tak? Bierzecie ze sobą i przygotowujecie je już u siebie. Jest też fajna sprawa. E, myślę, że te ceny nie są jakieś zabójcze. Jest to jakoś w miarę przystępne. No dobra. To, to idziemy czekać na nasze jedzonko. Za chwilę będzie. E, zresztą stoję w miejscu, gdzie się odbiera. Ale no nie mogę tego pokazać, bo jest za dużo osób i, i pokazywałbym twarze, a wiecie, no nie wolno tego robić. Dobra. A jeszcze może tu przegląd przez ladę chłodniczą. Tak samo, zobaczcie, i kraby przygotowane. No, no bardzo fajna sprawa. No i co fajne, że wszystko świeże. A, i e, nie mogę się doczytać, skąd oni mają te wino, czy oni same je robią, bo te wino można kupić tylko tu, więc w zależności czy ryby, czy e, mozel, kre, czy krewetki, czy, czy kraby. Fajna sprawa. No to jesteśmy już po wizycie w sklepie. Fajne, prawda? Wszystko jednak żywe, świeżutkie. Na miejscu, tak jak widzieliście, statek przypływa, jest wrzucane.
Wszystko na bieżąco, nie?
Statek, tak, sta, statek sumuje praktycznie w tym, w tym sklepie, restauracji, jakby to nazwać. Więc wrzucimy wam, jak to się nazywa, bo to jest nazwa jakaś, ja nie widzę tej nazwy.
Tu masz.
Pro, nie, no nie, nie, ja nie widzę.
Netlie jeans. <laughs> Te jeans. Z tej strony jest.
Ale to wam, o, tu już wam na paragonie przeczytam.
A teraz pokaż mi.
To jest Proef Zeeland.
Nie, to jest Netlie jeans.
E, tak to się nazywa. Duży szyld, jak nie, z drogi chyba nie widać, ale jak Proef Zeeland, zobaczcie. I, i no warto, warto tu zajechać. E, <laughs> tutaj tak, tylko nie jedźcie. Jest na tej następnej wyspie, tej od strony Belgii jest też coś takiego, też statek przypływa do samej restauracji, ale wierzcie mi, <laughs> ceny razy dwa byliśmy, sprawdziliśmy niestety i byliśmy mocno zdziwieni, no ale trudno.
Ceny razy dwa. O.
O, akurat mamy do odebrania jedzenie, dobra.
Wybierzcie.
No, a, Asia, tym razem Asia leci. I, więc tam, tam nie, nie, no nie polecamy. Znaczy, no okej, fajnie, wykwintnie, ale, ale ryba Sama ryba smażona z frytkami chyba dwadzieścia pięć euro kosztowała jakoś tak, więc to jest ponad dziesięć euro więcej niż tutaj. Więc to jest różnica, tak. No ale, no chyba że macie ochotę na super ekskluzyw, to tam tak był. Tutaj samemu się wszystko odbiera i zamawia, a tam przychodzi kelnerka. No to taka jest różnica. Ale my nie, nie wymagamy kelnerki. Dobra, właśnie Asia przyniosła nasze jedzonko. Ale pokazywałem wam tam ten garnuszek, a dostałem inny, taki jednorazowy. I te mule są większe niż te, które ostatnio zamawiałem. Ale krewetki, no nie, no jest ich kilka, nie, nie jest tak źle. Asia powinno się najeść. Mule też fajnie wyglądają. Sporo. Więc pojemy. E, już wiemy, dlaczego to jest tak podane. Pandemia. E, wszystko jest jednorazowe, kompletnie, nawet te pojemniczki na sos, jakie, jakieś śmieszne papierowe. Mm, tak normalnie były normalne naczynia. Ja też się zdziwiłem, że Asi talerz jest papierowy i to mnie tak tknęło. No i dowiedzieliśmy się, że ze względu na pandemię to tak wygląda. E, kosztowało nas to z piciem e, wszystko razem trzydzieści dziewięć euro. Więc to nie jest też jakaś e, straszna cena. Gdzie mamy wszystko świeżutkie nad morzem. Myślę, że jest ok. To jedziemy dalej wtedy. Wsiadacie do przodu? Wy z przodu jeździcie. Nie wytrząsło was za mocno. Spójrzcie, jaki mamy długi właśnie przewód do gazu. I rewelacja. Ma on cztery metry i praktycznie z tym grillem możemy biegać wszędzie.
Czy w cieniu, czy w słoneczku. Jakby był krótki, zawsze musimy do niego biegać, a tak stoi przy stole, my sobie na słoneczku siedzimy. Słoneczko pięknie świeci. Mamy prawie dziewiętnastą i robimy znów grilla.
Cudnie jest dzisiaj.
Tak, tak, tak. Wczoraj było pochmurnie, dzisiaj jest bardzo fajnie. Więc strzelimy grilla. Dzisiaj może już nie będziemy was zamęczali naszymi kulinarnymi <laughs> zabawami. Ale, ale fajnie jest właśnie słoneczko. Niestety sprawdzaliśmy, chyba jutro już będzie deszcz i to może być problem, bo planowaliśmy dzisiaj na kolację.
Nieprawda, bo będzie, będzie padać albo nie będzie padać.
Aha, no po, gular, po góralsku.
pięćdziesiąt procent.
Będzie albo nie będzie. Planowaliśmy dzisiaj tak na początku, że może ostrygi dzisiaj na kolację, ale stwierdziliśmy, że jutro będą jednak ostrygi. A w razie deszczu to grilla nie będziemy robić, to ostrygi. Więc na jutro na kolację ostrygi. Dzisiaj grill, jakieś tam mięsko rzucimy. Asi nie widzicie, uciekła.
Dobrze, dobrze, bo źle wyglądam.